Dobry wieczór Państwu. To piękny moment zostać wybranym piłkarzem roku i bardzo mocno dziękuję za to dziesiąte, można już powiedzieć, że jubileuszowe wyróżnienie w plebiscycie piłki nożnej. Postrzegam je jako wyraz uznania nie tylko dla moich osiągnięć, ale przede wszystkim dla tych, którzy współpracują ze mną dzień w dzień w Polsce i w Niemczech. Każde nasze działanie składa się z ciężkiej pracy, poświęcenia i determinacji, bo niezależnie od tego, czy w danej chwili wygrywamy, czy przegrywamy, zawsze do samego końca dajemy z siebie wszystko. Bez rad i wskazówek trenerów, sztabów szkoleniowych, opieki medycznej, współpracy kolegów z boiska, wsparcia oczywiście kibiców, życzliwości przyjaciół, no i przede wszystkim miłości rodziny. Myślę, że nie odbierałbym tylu wspaniałych nagród. Tym wszystkim osobom gorąco dziś pragnę podziękować. Dlatego raz jeszcze pięknie dziękuję za nagrodę Piłkarza Roku i serdecznie Państwa pozdrawiam.